Ok, czyli jak mamy stopę, powiedzmy, zrobię taki model
Wojtkowi daj, dobrze.
D.
Proszę.
Teraz jeżeli y, mamy taką sytuację, że ta stopa jest skoślawiona i macie to narysowane tutaj w pierwszym obrazie, e, zaznacz, zaznaczymy sobie tą oś, y, y, linię przednią. Jeżeli my naszemu podopiecznemu pokażemy, że oś schodzi się w tą stronę, ok, czyli mamy, idziemy sobie cały czas do tego koślawienia stopy i to, co chcemy z nim zrobić, oczywiście jeżeli się da to zrobić y, treningowo, czyli żeby e, stopa nam się wyrównała, ile palców jest? Pięć. Ok? To on dzięki tym liniom będzie dokładnie wiedział, co z tą stopą zrobił. Jak wytworzyć napięcie na stopie, jak zapracować nią, jak zapracować piętą, jak zapracować mięśniem strzałkowym długim, jeżeli on jest problemem, żeby ustawić ją w linii prostej. I teraz on ma dokładnie, jak narysujemy sobie na stopie, dokładnie widzi, jak to zrobić. Nie, jakby nie musicie celować, czy zrobić to więcej koślawości, więcej szpotawości, czy bardziej skrócić pierwszy promień, czy bardziej napiąć palce i tak dalej. Po prostu to widać z przodu. Oczywiście my tu wszystko mówimy, jakby skupiamy się na tym, na braku patologii jakby strukturalnej, złamaniach, skręceniach. Jesteśmy już albo po ocenie fizjoterapeutycznej, albo z karty wynika, że tej oceny nie potrzebujemy, ok? I teraz tak, w ogóle jak zwrócimy sobie uwagę na stopy Justyny, no to super, nie? Ktoś ma jakieś zastrzeżenia do stopy? Znaczy, jak powinna wyglądać stopa w ogóle?
Palce otwarte powinny być.
Palce otwarte, no, no to cyk, dobrze.
Palce otwarte. Super. Są?
No są.
Są.
No.
Co jeszcze powinno być? Jak sobie tak patrzymy.
Duży palec ten i z linią pięty, to jest właśnie nazywa się...
Tu?
Tak. Mniej więcej wyznaczyć tak samo linię.
Okej. Dobra. Czyli chodzi o to, żeby nie był tutaj, tak?
Tak, żeby nie było zapadnięty.
Żeby nie patrzył do środka, czyli też możemy sobie na to zwrócić uwagę, jeżeli mamy stopę w ten sposób i wyznaczymy sobie dwie linie po krawędziach palców, to jeżeli one się spotkają, to wiadomo, że coś jest już nie tak, ok? Ogólnie ta linia powinna iść równolegle lub na zewnątrz. Czyli tutaj jest, tak?
Mhm.
Co jeszcze? Nie chodzi mi tutaj o ocenę fizjoterapeutyczną, czyli z tego G T S-u, gdzie tam jest czterdzieści siedem punktów i yy, ja w ogóle nie wiem, o co tam chodzi. Yy, Chodzi, chodzi tylko tyle, ile wam jest to potrzebne w trenowaniu podopiecznych, ok? Yy, Czyli na pewno łuk musi być wysoki, tak? Takie rzeczy słyszeliście? Yy, Nie, nie ma skoślawienia stopy, czyli to już by było złe, czy wyszpotawienia, tak? Takie rzeczy. Na to najczęściej się zwraca uwagę. To, co my chcemy wam pokazać, na co my zwracamy uwagę, to to, że jeżeli ta stopa tak wygląda, to znaczy, że ona może jest funkcjonalna.
Ok, ona ładnie wygląda. I teraz z Kamilem mieliśmy już wiele przypadków takich, że zwłaszcza trójboiści, którzy do nas przyjeżdżają i którzy jakby jest teraz taki hype na pracowanie nad stopą. Ostatnio nawet przykład kolegi, który robi siedem ćwiczeń na stopę. Stopa jest świetna, wszystkie palce. No mówię, że jemu bliżej było do zagrania na fortepianie tymi stopami niż do zrobienia dobrego przysiadu. Ale jak się okazało, że jak robi przysiad, to stopa w ogóle nie jest połączona ani z, z nogami, ani z klatką piersiową, ani z brzuchem, ani z oddychaniem. Więc yy, jakby ćwiczenie samej stopy, jej wygląd nie, wcale nie musi yy, iść za funkcjonalnością całego ciała. Okay? Czyli nam zależy w naszej koncepcji G S P, żeby ta ładna stopa pracowała z resztą. Okay? Czyli teraz jak sobie wyznaczamy ten podział przedniej stopy? Znajdujemy sobie drugą kość śródstopia, okay? Czyli jej zewnętrzną i wewnętrzną krawędź. I teraz mazakiem zaznaczamy sobie środek tej kości. Okay? Dwa. Tutaj sobie delikatnie tylko rozcieramy, nie, może być tej. Rozcieramy yy, skórę na piszczeli, żeby nam się później ten, ale wody nie pijesz, yy, żeby nam się nie przesunął ten znacznik. I teraz jedną trzecią dolnej części kości piszczelowej szukamy sobie krawędź. Jedną trzecią, czyli obojętnie, czyli odtąd dotąd, gdzie Wam wygodniej, gdzie łatwo zaznaczyć sobie e, krawędź tej e, kości. I oczywiście zwracamy uwagę, żeby tutaj nam nie zaglądała. Te nogi masz na dole. Ok? Później tam będziesz sobie robiła. I teraz cyk, kropeczka na środku. Ok? Teraz najtrudniejszą rzeczą jest to, żeby znaleźć kość skokową. I znaleźć kość, yy, kość skokową, jej część zewnętrzną i wewnętrzną. Czyli żeby to zrobić, proszę Justynę, żeby poszła na zewnętrzną krawędź stopy i ona nam tutaj ładnie wychodzi. Ok? Ta kość skokowa. Trzymam palec. Można sobie nawet zaznaczyć tutaj. Ok? I teraz proszę, żeby robiła skoślawienie stopy. Ok. Czyli tutaj mam y, część wewnętrzną tej kości. I teraz proszę, żeby Justyna stanęła prosto, czyli w tej naturalnej pozycji. Ok? Mogę sobie zaznaczyć. Teraz mam te dwa punkty, dzielę to na pół. Czyli na pół jest tutaj. Ciągnę sobie linię. Możemy to zrobić przez przyłożenie kartki, żeby to było równiutko. Ja mam super rękę, więc cyk. No i teraz jak sobie patrzymy, no Justyna nie jest dobrym przykładem, bo wyszło ładnie. Eee, ale oś jest prosta, ok? Czyli gdybyśmy mieli koślawość stopy, no to byłoby coś takiego. I teraz jeżeli mam podopiecznego, który koślawi stopę, to tylko wystarczy, że mu powiem, zrób tak, żeby te dwie linie były jedną linią prostą. Zobaczymy, jak wyjdzie tu u Piotra, ok? Czyli stopa też dosyć ładnie wygląda, tak? Na pierwszy rzut oka.
Daj na zewnętrzną krawędź. Jeszcze, jeszcze jak możesz. Zobaczcie, tu kość sobie wychodzi skokowa do środka. Idziemy dalej. Jeszcze, jeszcze. O tak, dobra. Luz, ustaw się. Jeszcze raz. Ok, wracaj. Daj na zewnątrz jeszcze raz. Ok, wracaj, ustaw się prosto. No właśnie, naturalnie, ok. Czyli widzimy, że środek będzie gdzieś tu. Teraz jak sobie pociągniemy tą linię, to widzimy, że jest delikatne y, skoślawienie, ok? I teraz co robimy w takim przypadku? Robimy sobie próbę korekty. Czyli ja tutaj pod kostką, nie pomagasz, ok? Pod kostką jest taki punkt, że on i tak będzie bolesny. Ja sobie ustawiam tą linię do, yy, do tego, żeby ona była prosto. Jeżeli ona będzie w drugą stronę, no to oczywiście robię to w drugą stronę. Ale my chcemy sobie ją zawsze wyprostować. I teraz na co zwracamy uwagę? Zwracamy sobie uwagę na duży paluch, ok? A zwłaszcza na jego podstawę. Czyli zobaczcie, przy próbie korekty u Piotra podniósł się podstawa pierwszego palucha. Ok? I teraz, jeżeli my będziemy mówić Piotrowi, przysiady robisz? Jeżeli będziemy mówili, żeby robił przysiady, to co zrobi Piotr? Piotr zrobi to. Żeby ustawić kolano na zewnątrz, to musi ustawić stopę, więc on będzie zwierał stopę i będzie robił to. Ok? Ale podstawa palucha nadal nie będzie wciśnięta. I teraz, yy, dlaczego tak ważna jest podstawa palucha? Do podstawy palucha przyczepia się mięsień strzałkowy długi, czyli on sobie idzie powiedzmy gdzieś odtąd, pod kostką, przyczepia się do kości łódkowatej, pod spodem przyczepia się do, do podstawy palucha. Czyli on ma tak naprawdę dwie funkcje, czyli utrzymanie tej stopy w, w, w stabilizacji, czyli luźno stopa, czyli stabilizuje sobie z koślawości do szpotawości, ale on jeszcze robi wciśnięcie podstawy palucha. I teraz przy próbie korekty, jeżeli unosi mu się podstawa palucha, ale kciuk jest przywarty, to znaczy, że zginacz palucha pewnie będzie tutaj przeciążony i większość pracy będzie wykonywał zginaczem palucha. A w trakcie chodu będzie to wyglądało w ten sposób. Ok? Czyli nie przeniesie mi siły nawet, jeżeli by chciał w trakcie chodu, czy to, e, czy powiedzmy, jeżeli weźmiemy sobie wyciskanie i ktoś robi leg drive na palcach, e, tej siły ze stopy nie przeniesie e, na górę, bo ona utknie pierwsze w stawie skokowym, a drugie na kolanie. Ok? Czyli ważne jest dla nas to, żeby w skorygowanej pozycji nauczyć Piotra, żeby dociskał podstawę palucha, ale żeby nie pracował z palcem. Ok? Czyli w pierwszej kolejności jest podstawa palucha, w drugiej kolejności jest palec. Dlaczego tak się dzieje? Bo w trakcie chodu musicie wiedzieć, że w, y, procent aktywacji mięśnia strzałkowego długiego właśnie funkcji dociśnięcia podstawy palucha i zginacza palucha to jest sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent. Czyli sześćdziesiąt procent pracy najpierw musi wykonać to, a dopiero resztę to. A w jego przypadku prawdopodobnie będzie tak, że większość pracy, czyli około siedemdziesiąt procent, wykona to, a resztę zrobi to.